Panie wójcie, jaka jest gmina Bielsk?
Nie wiem, jakiej odpowiedzi użyć, ale to jest gmina typowo rolnicza. Jedna z 15 w powiecie płockim, dobrze skomunikowana, która na terenie gminy zamieszkuje 9200 mieszkańców. I to jest jedna z lepszych gmin w powiecie płockim.
A jak pod pana rządami ta gmina się rozwijała? Bo kiedy pan pierwszy raz został wójtem, ona zupełnie inaczej wyglądała. Teraz po wielu latach można powiedzieć, że to gmina, która odważnie patrzy w przyszłość i nie boi się podejmować pan trudnych decyzji, rozpoczynać trudnych, ciężkich inwestycji.
Na pewno ta gmina zupełnie inaczej wyglądała w roku 2006, w którym wygrałem wybory. Od tego momentu staraliśmy się i z Radą Gminy, i my tutaj jako ta administracja samorządowa przyglądać się uważnie, co by należało zrobić, aby poprawić wygląd tej gminy, aby liczba mieszkańców nie zmniejszała się, a wręcz przeciwnie, żeby ona co roku wzrastała. Na tym nam bardzo od samego początku zależało. I dlatego przystąpiliśmy tak zdecydowanie i do robót inwestycyjnych na terenie naszej gminy, do pozyskiwania środków finansowych i to nam dało możliwość rozwoju tej gminy, zmieniania jej na zewnątrz, bo to dzisiaj przyciąga inwestorów na teren naszej gminy, dzisiaj przybywa nam zakładów pracy, a co za tym idzie i miejsc pracy, co było dla nas najbardziej istotne. To są to, wcale nie ukrywam, również i środki, które wpływają do budżetu gminy z podatków i opłat lokalnych. I to powoduje, że ta gmina może w szybszym tempie, jak to wielu zauważa, rozwija się, z czego jestem bardzo zadowolony.
A te minione 2 lata, które za nami tej kadencji, trwającej kadencji, jaki to był czas? To był czas też inwestycji, rozwoju gminy, czy takiego bardziej planowania tego, co jeszcze przed nami?
Cały czas, każda jedna kadencja to się zaczynała od tego, co jeszcze, jakie wyzwania jeszcze nas czekają, bo Najlepiej jak jest jakiś cel, bo to się wtedy dąży do osiągnięcia tego celu i myśmy zawsze taki cel mieli, żeby w 2018 roku głównym celem to było żłobek dla mieszkańców naszej gminy. Dużo młodych ludzi zawsze pytało, czy na terenie gminy będzie żłobek, czy nie, czy będą mieli z kim zostawić dzieci pod opieką, czy też, czy nie. Ten żłobek na dzień dzisiejszy jest. Pozyskaliśmy środki z Urzędu Wojewódzkiego. Pobudowaliśmy żłobek. Dzisiaj 30 dzieci jest w żłobku i na pewno ci młodzi ludzie dzisiaj mogą się rozwijać zawodowo, mogą spełniać swoje oczekiwania, swoje marzenia. Ale to nie była tylko i wyłącznie jedna inwestycja, która była dla nas istotna. W dalszym ciągu budujemy drogi, budujemy ulice na terenie Bielska. W tej chwili budujemy drugi etap, realizujemy drugi etap takiego osiedla, bym powiedział największego na terenie Bielska i ta stara, ale również i nowa część Bielska będzie miała nową infrastrukturę drogową. To też poprawi życie mieszkańców i na pewno Bielsk będzie się jeszcze bardziej dynamicznie rozwijał. Tego budownictwa będzie z każdym rokiem przybywało. Ale też inwestowaliśmy nie tylko w żłobek, nie tylko w drogi, nie tylko w ulice. Również żeśmy intensywnie poprawiali bazę lokalową oświaty na terenie naszej gminy. Te szkoły były też trochę w innym stanie, więc dużo środków finansowych żeśmy przeznaczali na remont, modernizację, a jednocześnie na wyposażanie tych szkół w różnego rodzaju rzeczy, które były potrzebne i uczniom, no i nauczycielom również. Także to były takie główne inwestycje, które pochłaniały naprawdę ogromną ilość pieniędzy. Czyli ta kadencja też była taka zaplanowana na cały okres pięcioletni. Nikt nie pomyślał o tym, że będzie epidemia koronawirusa, że będą tak drożały wszelkiego rodzaju koszty. I zaczyna być coraz trudniej, jeśli chodzi o inwestycje. Na dzień dzisiejszy kończy się też i finansowanie ze środków Unii Europejskiej, także przez Urząd Marszałkowski, czy przez wojewodę. Także napotykamy coraz więcej, coraz częściej na takie trudne również momenty, ale mam nadzieję, że dalej będziemy się rozwijali, tak jak do chwili obecnej, i dalej będziemy starali się, żeby ta gmina Bielsk należała do tej, bym powiedział, takiej czołówki w powiecie płockim.
Panie wójcie, 2020 był trudny, 2021 zapewne też będzie w jakimś stopniu w związku z tym trudniejszym rokiem. Jesteście w przededniu planowania budżetu na przyszły rok. Czy już wiemy, jaki to będzie budżet? Możemy powiedzieć, jaki to będzie budżet, na co zdecydujecie się przeznaczyć pieniądze, którymi gmina będzie dysponowała?
On będzie podobny do budżetu z roku 2020, bo no nie wiem, jak to się wszystko jeszcze zakończy. W tej chwili Komisje Rady Gminy pracują na temat odnośnie stawek podatkowych. Nie wiem, jaka będzie ostateczna decyzja, czy te stawki podatkowe wzrosną na rok następny, czy też nie. Ale wszystko wskazuje na to, że przez tą epidemię koronawirusa te stawki podatkowe będziemy starali się utrzymać na poziomie roku 2020, czyli nic więcej do budżetu nie wpłynie. Czyli trzeba będzie się ograniczyć co do wydatków w roku 2021. Niektóre inwestycje już mamy zaplanowane na ten rok, chociażby budowa drugiego etapu ulic osiedlowych w miejscowości Bielsk. Ta umowa dotyczyła roku 2020 i 2021 i to musimy zrealizować. Kolejna inwestycja, która nas czeka, to jest problem stacji hydroforowej. Musimy tam też parę rzeczy udoskonalić, zmodernizować, zwiększyć wydajność wody na ujęciu w Bielsku, po to tylko, żeby tej wody nie zabrakło dla mieszkańców naszej gminy. To będzie duży wydatek. W tej chwili opracowujemy dokumentację techniczną. Ona gdzieś tam zostanie przekazana w gminie w miesiącu styczniu lub lutym i od tego momentu trzeba będzie zacząć zabezpieczać środki finansowe, a jednocześnie wykonywać niektóre rzeczy przewidziane w tej dokumentacji technicznej, po to, żeby zagwarantować mieszkańcom gminy tutaj wodę na przyszłe lata.
Mhm. A panie wójcie, a jak to jest być wójtem? Czy w momencie, kiedy opuszcza pan urząd gminy, przestaje pan być włodarzem i jest pan zwykłym mieszkańcem gminy, czy cały czas gdzieś kłębią się myśli, co tu jeszcze zrobić, skąd uzyskać dofinansowanie, żeby jakąś inwestycję na przykład zrealizować, jak polepszyć życie mieszkańcom?
Jestem mieszkańcem gminy, bo zawsze nim byłem. Wójtem nie jest się przez 8 godzin, tylko wójtem się jest przez okres 24 godzin na dobę. To nie jest tak, że wychodzę z urzędu gminy i przestaję myśleć o tej gminie, bo idę właśnie ulicami Bielska, a w tej chwili akurat te ulice są w budowie i myślę o tym, kiedy ta budowa się zakończy, kiedy jeszcze rozpoczniemy trzeci etap, który wynika również z tej dokumentacji opracowanej przez nas. Ale myślę o tym, żeby było dobre ciśnienie wody, żeby ta infrastruktura na terenie gminy była jak najlepsza, żeby komunikacja miejska kursowała tak jak do tej pory, żeby tam nie było żadnych kłopotów, żeby po pierwsze młodzież dowieźć do Płocka komunikacją miejską i żeby ta młodzież z Płocka wróciła. Czyli to nie jest tak, jak niektórzy uważają, że wójtem to się jest tylko i wyłącznie 8 godzin. Wcale to nie jest prawda. Jeśli chodzi o jakieś perspektywy, jakieś plany, to zawsze one są, ponieważ, tak jak wcześniej powiedziałem, dąży się do jakiegoś celu. Ten cel wytyczany jest zawsze na samym początku i nigdy nie będzie tak, że wszystko się w 100% zrealizuje. Czegoś na pewno nie zrealizujemy do końca, ale wszystko robimy, żeby właśnie pozyskiwać środki finansowe, żeby mieć własne środki tutaj, które będziemy angażowali przy tych inwestycjach i przy środkach pozyskanych, i żeby na bieżąco zaspokajać te najważniejsze, najpilniejsze społeczne potrzeby.
A czy myśli pan o tym, żeby kandydować raz jeszcze za 3 lata, czy za wcześnie na taką decyzję?
To jeszcze jest za wcześnie na taką decyzję. Wydaje mi się, że te zmiany, które tak błyskawicznie następują, będą powodowały to, że tych chętnych na bycie wójtem będzie coraz to mniej. Dzisiaj każdy z samorządowców, nie tylko wójtowie, ale burmistrzowie, prezydenci mają przed sobą tyle wyzwań, że czasami zastanawiają się, czy nie jeden z wójtów dotrwa do końca kadencji. Coraz to więcej tej administracji, tej biurokracji przed nami. Też to jest takie pytanie, na które czasami nie mamy odpowiedzi. Czy kiedyś to się skończy, czy z każdym dniem będzie tego coraz więcej? Nie powinno tak być.